Tusk przyłapany na bezczelnym kłamstwie, obrzydliwym, bo dotyczącym stanu służby zdrowia i tego, że państwo polskie nie pomaga pacjentom chorym onkologicznie. I naprawdę dostał knockout. Posłuchajcie najpierw jego kłamstw podczas konferencji prasowej.
Są pacjenci onkologiczni odsyłani. To jest kłamstwo. Prostowaliśmy te informacje. I proszę ich nie powtarzać, a jeśli ma pan źródło informacji, to proszę podać to źródło informacji, bo inaczej będzie pan miał problem ze swoją wiarygodnością.
Tusk mówi, że dziennikarz będzie miał problem ze swoją wiarygodnością, że pacjenci nie są odsyłani i że to są kłamstwa i że niech dziennikarz poda swoje źródło. No i tu podajemy.
Rzecznik Naczelnej Rady Lekarskiej podkreślił, to jest z 3 listopada, takie informacje.
Tak, ja znam tę wypowiedź, wycofał się z niej, ponieważ natychmiast zostało to sprostowane. Nie podał żadnego przykładu. I
Widzicie, słyszycie to, co mówi Tusk? Że rzecznik Naczelnej Izby Lekarskiej wycofał się ze swoich słów i to nie była prawda. Że po prostu nie ma takich sytuacji, nie ma takich przykładów, że rzekomo nie podał przykładów. No to mamy tweet Naczelnej Izby Lekarskiej, która pisze: Szanowny panie premierze, na wczorajszej konferencji prasowej zarzucił pan rzecznikowi Naczelnej Izby Lekarskiej, że wycofał się ze słów o pacjentach onkologicznych i nie są one prawdą. I uwaga, co piszą lekarze. Niestety jesteśmy zmuszeni podtrzymać te słowa. Na dowód załączamy oficjalne dane NFZ dotyczące daty pierwszego możliwego przyjęcia w oddziałach onkologicznych. Rozumiecie? Nawet środowisko lekarskie, które z reguły wspiera rząd Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska, no zdejmuje mu spodenki i mówi: król jest nagi, ty człowieku kłamiesz bezczelnie. No myślę, że to jest mocniejsze niż wszelkie weryfikacje ze strony demagoga. Tu możemy wyświetlić, jaka jest sytuacja, jakie są pierwsze wolne terminy. Uniwersytecki Szpital Kliniczny nr 1 w Lublinie. Pierwsza data przyjęcia na oddział onkologii klinicznej 7 stycznia 2026. Następne MSWiA w Olsztynie, Klinika Onkologii i Immunoonkologii 8 kwietnia 2026. Dolnośląskie Centrum Onkologii. Proszę bardzo, 17 kwietnia 2026 roku. To są dane załączone przez Naczelną Izbę Lekarską, czyli po prostu samorząd zawodowy lekarzy, który już traci cierpliwość na te kłamstwa Tuska, na jego bierność, na brak reagowania. To nie jest tak, jak pani Leszczyna mówiła, że wystarczy czarodziejską różdżką dotknąć i po sprawie.
I ja chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
No dotknęli swoją platformerską łapą i nie ma pieniędzy i nie będzie. Ta